Witajcie znów po bardzo długiej przerwie. Przypomnę sobie, jak to wszystko działa. Tradycyjnie się... No, zawrócę. Nic nie ma, nic. Dobra, no i co? Co teraz? A tak, ten cudowny etap. Jak się nie pośpieszę, no to... Ludzie! Oczywiście gorąco, mimo że deszcz leje, okno otwarte i... O, słyszę kryształki. Tiririm. Niech się te samochody zamkną, jeszcze te kałuże! Te kałuże są najgłośniejsze. Ludzie. Tak to właśnie jest. <clears throat> Jak to powiedzieć? A tak. Jestem w domu, tydzień leje. Wyjeżdżam, ładna pogoda i się przez tydzień tak utrzymuje. O nie, tylko nie te. Mm. Oczywiście wracam, znowu leję. Już siły nie mam. Dobra, nieważne. Mm. Wytrzymam, wytrzymam, wytrzymam. Nie, nie wytrzymam, wiecie? Trudno. Duszę się. Zresztą mam tu szklankę wody, to nie umrę. Tak, tak, wzięłam sobie coś do picia. Pierwszy raz w życiu chyba. Chociaż nie, odcinek fazowa herbatka to samo za siebie mówi. No gdzie te lezą? Może się nimi nie przejmę? Nie. Mi się po prostu nie da nie przejmować. Dobra, naprawdę niepokoi mnie to, że kończę tą serię. Na szczęście tak szybko jej nie skończę, bo niedługo, uwaga, znowu wyjeżdżam! Nie do barszczu. Nie, na wszystko się głupio powiedziało. Nie wyjeżdżam do żadnego barszczu. Tylko na wieś. <clears throat> Blisko Bałtyku. Ten gdzie? To jest niby ta słynna wieża. Trochę się przeliczyłam. Taka mała jakaś, no... To bym mogła chociaż coś ciekawego powiedzieć. A tu się nie da. Tu się nie da. Sekreta to... Powinnam powiedzieć, że nawet nie próbuję szukać, ale tak naprawdę się tak ciekawie rozglądam. Ja tu nic nie wiem, walę to. Dobra. Niestety jest milczenie. Ja lubię milczenia w let's playach. Domyślam się, że wy też. Inaczej byście sobie wzięli gameplaya. Na ten przykład. Ten gdzie? Wyżej? Mam się spiąć? Mm. Co za kolumienka? Wygląda podejrzanie. Tak, paranoja się odezwie. Jeszcze nie raz. Chwila. Ja tu wrócę? Dobra, trudno. Jak będę się nad tym wszystkim zastanawiać. To są takie balony jakieś. Do czego one służą? Ej. A, mam moc. Spoko. No, chodźcie, mroklumki. Chwila, co? Chyba nie będzie teraz lawy. Nie, ja chciałam jeszcze zejść i zobaczyć, co to za baloniki. Ta muzyka mi się już z lawą kojarzy. Już mam strach, że ona zaraz wycieknie. Ludzie, jaka ta gra jest straszna.
Co to za baloniki? Ej. Hej, wyjdę tam? Że głupia jestem, już nic nie pamiętam. Czekajcie, ja zrobię krótką próbę, czy mnie słychać. Na pewno słychać, no ale trudno. Nie zniosę, jeśli będę musiała to drugi raz nagrywać. Zaraz się widzimy. Dobra, chyba, chyba słychać. Idziemy dalej. Poduszę się tutaj. Jest naprawdę gorąco. Gorąco. Co niby dalej? A teraz te baloniki. Dobra, no, no tak poważnie. Co ja mam zrobić? Tu chyba jest taka obręcz. Ślepej kobiecie każecie szukać. O kurde, kto idzie? A, dobra. Nieważne. Co się dzieje? Tam coś jest. A, dobra. Co jakoś poradzę. Może nie? Co tu jest? Ludzie, mam tego dosyć. Wiecie, ja się do tego nie nadaję. Pomyślmy logicznie. Chociaż wy już wszystko wiecie. Tam nie doskoczę. Tu coś jest. What? Dobra, czekajcie chwilę, na chwilę może wyłączę. Spróbuję rozpracować, o co w tym chodzi. Wiecie, po raz kolejny oczywiste rozwiązanie mi umknęło. Nie zauważyłam tego. To jest ciemno. To jest po prostu ciemno. Chwila, a to po co? Tutaj, tak? A, już wiem, o co chodzi. Aj, to jest trudne. O tak? Tak i tak. Niby nie? Ta, to takie typowe. Ja się z tym męczyłam. Dalej, dalej! No co to było? Jej. A nie no. A, spróbuję fikołkiem. Chyba jeszcze gorzej. Tak, tak, tak. W ogóle nie otworzyłeś tego. W balon. O, nie da się w balon. Pff, ile ja mam to robić? Teraz się nie uda, bo w ogóle wszystko skrzywiło. Hmm, jak to ugryźć? Wanna Kick Rayman? A właśnie, te lekcje się nazywają Wanna Kick Rayman. Hmm. Trudne. Mam nadzieję, że da coś naprawdę cennego. Hmm, dobra, co w tym czasie powiedzieć? <clears throat> Dobra, to na pewno też jest jakieś proste rozwiązanie, tak oczywiste, że żygacie, ale... Ej! Co to miało znaczyć? Już mi tak ręce nerwowo lecą po klawiaturze. Tak, już myślałam, że znowu zgaśnie. I znowu te kupony z Tesco. I co? Dasz mi coś? To był sekret? Już nie wiem. Mam nadzieję, że to nie pójdzie. Hej. A, dał mi puszkę, tak? Dobrze. No i znowu ten filmik. Czemu? Nie wiem. I dmucham dla szpanu. Matko, idź.
Już jak Andra jestem. Co tu jest? Dużo, dużo punktów, fajnie. O, więc to był secret, tak? To, widziałam tutaj chyba drugie drzwi. Chyba że to już kompletna paranoja. Czekajcie, się rozejrzę bez puszki, a potem zobaczę. Tak, coś tu jest. A tu co? Co to jest? Wow, jakiś secret! Ja, a ja mówiłam, zastrzegałam, że nie, że absolutnie żadnego secreta nie znajdę. Tego nie pamiętam. Szybko, bo one lubią znikać. Już tak mam z secretami, że znikną. Ale dobra, ważne, że go odkryłam. No nie, teraz to się rozwalił. Czekamy na nowy? No! Ale fajnie, no teraz to na pewno zniknie. No trudno. Wy byście zebrali, ja to wiem. Najśmieszniejsze jest, jak się odkrywa sekreta przez... No i zniknął. A nie, nie zniknął. <laughs> Najlepsze, jak się odkrywa sekreta przez przypadek, wtedy to jest zaskok. E, co się dzieje? Panie szanowny Knaren. Nie wiem, ten leptys to jest chyba orzeł. <gasps> A to tak zjeżdża. O, świetnie, Rayman, świetnie. <clears throat> O ludzie, co to było? Jakieś parapety. Oj. No super. Jedyne co ja mówię to ekstra super. Co to było? Oj. Tak, ja to mam bogate słownictwo. I znowu pewnie będzie dzielenie na party. No za to kocham wieżę Leptysa. To mi coś przypomina. Jakiś moment. Nie wiem czemu. Kojarzy mi się z muzyką z najdłuższego skrótu. Ta, najdłuższy skrót chciałoby się. Że to niby się wali, tak? A tak, a później to można przejść po balonach. Tak? Takie buty? A, a tam? Powinnam tam wejść? Dobra, trudno. Leję na to. Hmm. Co by tu powiedzieć? Jest wieża. To jest taki fajny moment. Nudno będzie, po prostu nudno, bo nie wiem, <gasps> co powiedzieć, co to za widok? Co to za widok? Mam lęk wysokości. Nie wiem, mam nadzieję, że nie jestem jedyna, nie chcę wyjść na... <gasps> Nie! Na taką ciamajdę, która się wszystkiego boi. Arachnofobia, klaustrofobia, jeszcze wysokościofobia? Nie wiem. Ciekawe, czy się boję ciemności. Chyba nie. Nie aż tak, dobra, nieważne. Z chęcią, serio, z chęcią bym ajaj powiedziała coś ciekawego, ale tu się nie da. Patrzcie, co ja mam powiedzieć. I w górę. Jump, fall in love. Co? No super. Na sam dół. Tam, gdzie moje miejsce. Niestety.
<clears throat> No, sorry za to chrząkanie, nie wyzdrowiałam. Jak byłam w kościele, to byłam w takim kościele, gdzie był obraz, przy którym się modli, modlili ludzie i wtedy zdrowieli, nie wiem jak się to odmienia, nawet z tych najcięższych przypadłości. Też się modliłam, żeby gardło już tak przestało boleć. I potem, tak poszłam już spać w nocy. Obudziłam się o czwartej rano, idę spać. Jeju, spać. Idę się napić. I nagle takie olśnienie, że ja jestem chora, bo nic nie piję. Serio, mam suche gardło. Nie wiem, kogo to obchodzi. Po prostu pomyślałam sobie, że mogę sobie wyjątkowo pozwolić na... O, już wiem co robić. Ja tam idę, jeju, głupek. Mogę sobie pozwolić na chrzanienie, bo tutaj naprawdę, gdy jeszcze było coś ciekawego, Globo, inne postacie. To biedny Rayman, ja go tak smucę. A, no ciekawe. Wakacje fajnie mijają. To czy mnie fajnie mijają? Mam nadzieję, że wam też. Jak widzicie, tak rzadziej nagrywam, ale spoko, to będzie teraz mój ostatni taki wyjazd, a potem już was nie opuszczam. Potem rok szkolny, no cudnie. O kurde, pani mnie zabije. Bo oczywiście byłam w drugiej klasie, mogłam, mogłam mi mówić. Um, jesteś w drugiej klasie, nie musisz wygrywać zaraz konkursów biologicznych, ale w trzeciej klasie się za ciebie weźmiemy. Znaczy nie, innymi słowami. Teraz mam przerypane, będę, nie dadzą mi spokoju. Hmm. Dobra, dalej, dalej. Niedługo już skończę ten etap, to będzie cudo. Co, co to jest takie okienko? To jest główne wyjście czy jakiś sekret kolejny? Hej, chwila. Dokąd prowadzi to? Nie, to jest niżej, prawda? Nie, no to pewnie prowadziło do jakiegoś sekreta, ale co mi tam? Tam widziałam jakieś okienko, ja muszę tam iść. Chcę tam iść. Ale jak? Czekajcie, bym się rozejrzała, ale wtedy przegapię topazy. Się boję, że jak on wejdzie, to zacznie się śmiać i skończyć poziom. Nie, jeszcze oni. Ale arena. Tak fajnie. To było to okienko? Nie, ja widziałam inne, takie zielone. Też widzieliście okienko? Czy to już paranoja? Zaraz się rozejrzę, okej? Tylko niech on mnie przestanie napastować. Stary, nic do ciebie nie mam, więc ty nie powinieneś mieć nic do mnie. No jeszcze jeden. Jeszcze lepszy. Ej, nie. Jeszcze mi poza zasięg ucieka, jaki cwaniak. No i super, jeszcze brata zawołał. Tak, żeby... Ej, słyszę taką muzyczkę. Nie, nic nie słyszę, sorry. Ale tutaj akurat nie żałuję.
Hmm. Nie żałuję, że nie słyszę. Nie ma takiej muzyczki super. Ej, ale pod koniec będzie fajna muzyczka. Jak jej nie będę słyszeć, to będę żarła. Jeszcze ty! Jesteś piąty i szósty. Ile ma być tych serii? Naprawdę. Jeśli nie zdam na szóstkę, bo mówiłam, co uważam, że to jak egzaminy wygląda, no to... Nie wiem, po co tu przyszłam. Co ja zrobię po Raymanie? Co ja zrobię po Raymanie? Co to będzie? Już nie będę mogła krzyczeć. Rayman, przeszkadzasz mi. Nie słuchasz się mnie. Będę gadać do innych. Zdradzę Raymana. Nie, no ale z dolarkiem to powinien już być ostatni. Mm. Chwila, rozejrzyjmy się. Widziałam jakieś okienko jakby. Paranoja? Tu się rozejrzyjmy. O, fajnie, to jeszcze tak jedzie. Serio? Czy ja mam paranoję? Widziałam coś. Nie chcę tego przegapić. Znowu. Jak zwykle. Nie! Nie chciałam spaść. To tak podświadomie. Mm. I co dalej? Tak stoję sobie na krawędzi, ale nic. Nic nie widzę, głupia jestem. Paranoję mam. Tak, po prostu London Eye. Cześć celu, jakbym miała zwiedzać jakieś miasteczko nudy. Chyba to widziałam. Ja sobie nie wybaczę, jak to pominę wobec tego. Jeszcze ta muzyka, ja słyszę tylko tę perkusję. A tam coś jest. Nie, to jest na samym dole. Dobra, trudno. Wy to rozpracujcie. Mnie się już nie chce kombinować. Sorry, jeśli... Jeśli tam nic nie było, no to naprawdę niepotrzebnie się tak martwiłam. Co, zapis? A nie, teraz będzie najlepsze.